Na msze święte odprawiane przez Ojca Pio przybywały tłumy, pomimo że trwały one nawet do trzech godzin. Sam Ojciec Pio nazywał mszę świętą przerażającą tajemnicą. Dlaczego tylu ludzi chciało w nich wziąć udział? Wspomnieniem takiej mszy dzieli się ojciec Jerzy Tomziński. Ojciec Pio zachowywał się tak, jakby widział Chrystusa. Oparł się na ołtarzu, ręce położył tak, jakby obejmował krzyż i patrzył na hostię. On widział Pana Jezusa, że cierpi, że umiera. Widział go w hostii, to się ujawniło w jego twarzy. To było coś nieprawdopodobnego. Sam ojciec Pio przyznał kiedyś: gdy jestem przy ołtarzu, czuję niekiedy dziwny ogień, który wypełnia całą moją osobę, niestety, nie jestem w stanie opisać go słowami. Podczas liturgii słowa, święty często nie mógł powstrzymać łez. Jego msza święta była całą męką Zbawiciela, a uczestniczący w niej wierni stawali się częścią grupy osób modlących się na Kalwarii. Wreszcie nadchodził czas zjednoczenia, Komunia Święta. Na ten moment ojciec Pio bardzo czekał. Kiedyś powiedział: gdybym któregoś dnia został pozbawiony Komunii Świętej, umarłbym.